Bardzo dobra wiadomość dla klientów Banku Millennium, którzy posiadają kredyty pseudowalutowe. W 2020 roku Urząd Ochrony Konsumentów stwierdził, że zapisy w umowie są niedozwolone, czyli to jest tak zwana klauzula abuzywna. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że ta klauzula zostaje zapisana do rejestru klauzul niedozwolonych. Pokłosiem tej decyzji jest to, że teraz bank będzie musiał rozesłać do wszystkich swoich klientów, którzy mają taki zapis w umowie, że jest to klauzula niedozwolona i ona nie wiąże obydwu stron. Zapytacie, dlaczego tak późno? Dlatego, że w tej chwili ta decyzja się uprawomocniła. Czyli w tej chwili bank będzie musiał rozesłać do swoich klientów, że w umowach kredytowych zawarte są klauzule niedozwolone. One, jak powiedziałam, nie wiążą dwóch stron i co więcej, sąd nie musi sprawdzać, że ta klauzula jest niedozwolona. Nie będzie musiał tego stwierdzać. Natomiast sąd musi stwierdzić nieważność całej umowy. Czyli nie ma co zwlekać, jeżeli dostaliście takie pismo z banku, napiszcie do mnie, ja Wam bardzo chętnie pomogę i powiem, co dalej zrobić.